Wyobrażasz sobie, co by było, gdyby nie było Boga? A może powiesz, proszę księdza, ja nie muszę sobie tego wyobrażać. Przecież Boga nie ma. A na pewno nie ma Go w moim życiu. Bóg jest miłością, jak mówi Pismo Święte. Kiedy więc nie ma Boga w naszym życiu, kiedy nie czujemy Jego obecności, kiedy nie widzimy Jego działania, wtedy w naszym życiu jest bezsens. Bo przecież to miłość wszystkiemu nadaje sens, że warto żyć, że mam dla kogo żyć, mam dla kogo się starać. Mogę komuś ofiarować swoje serce, moje życie, nawet pieniądze. A jeżeli nie ma Boga, jeżeli to wszystko kiedyś się skończy, to przecież otacza nas wielka ciemność. Czas Adwentu to czas, kiedy odkrywamy, że w naszym życiu często nie ma Boga. Chcę z wami kroczyć, szczególnie przez ten pierwszy tydzień, przez te pierwsze 5 dni, szukając Boga. A na początku uświadamiając sobie, że może tego Boga w moim życiu nie ma. Że może tak jak w adwentowe noce, w grudniowe noce w mojej duszy panuje chłód. Może nie ma dokoła mnie ludzi, którzy patrzą na mnie życzliwie. Może czuję się sam. Może tego Pana Boga zgubiłem przez swoje życie, przez swoje pójście w złe strony, złe ulice, zaułki życia. Może tego Pana Boga ktoś wyrwał z mojego serca. Ten, który powinien mi go dać. Ten, który powinien mi powiedzieć o Jego dobroci, o Jego miłości, tym, że On jest i że Mu zależy na mnie. Że kocha mnie bezinteresownie. Może nikt Pana Boga ci nie dał doświadczyć. I chcę cię szukać na tych ciemnych ulicach twojego życia razem z Nim i powiedzieć ci, że Bóg jest, że Bóg szuka cię. Adwent to czas, kiedy to odkrywamy, że w naszym życiu Go nie ma. Ale to nie znaczy, że w ogóle Go nie ma. To nie znaczy, że się nami nie interesuje. Pierwsza część tego adwentu, naszych rekolekcji, takich nietypowych, bo trochę chodzonych po ciemnych ulicach, Będzie koncentrowała się wokół słów Pisma Świętego: naród kroczący w ciemnościach. Chcemy odkryć, że jesteśmy czasami jak ten naród kroczący w ciemnościach, który przede wszystkim utracił samego Boga. Utracił sens życia, utracił miłość. Jest jak ten, kto się błąka po ciemnych ulicach miasta, ukrywa się, ucieka od ludzi, dlatego że nie może znieść tej pustki, która jest w jego sercu. A Bóg jest. I Bóg jest jedyny ten, który może wypełnić tę pustkę twojego serca. Bo Bóg tak nas stworzył, że mamy w sobie nieskończoną głębię. Ta głębia przyzywa głębię, jak mówi psalm, hukiem wodospadów. I tą głębią, którą może jedynie ją wypełnić do końca, jest sam Bóg. Zaczynamy adwent. Zaczynamy szukanie Boga. Jesteśmy narodem kroczącym w ciemnościach, ale nie bójmy się tych ciemności. Idziemy coraz bardziej w stronę światła. Niedługo poznamy tego, który został posłany, aby nam o Bogu powiedzieć, aby na nowo przywrócić nas Bogu.